Cześć, Rafał Światłoń, Lowrance Polska. Chciałbym dziś opowiedzieć Wam o najnowszym produkcie firmy Lowrance, czyli o silniku Lowrance Recon. Jest to silnik trollingowy przeznaczony do utrzymywania łodzi w jednym punkcie z funkcją kotwicy. Ta kotwica w tym silniku działa mega rewelacyjnie. Ja mam porównanie do silników innych firm, czołowych marek na świecie i uważam, że w tej chwili jest to najbardziej topowy produkt. Jakie są główne zalety tego silnika? No, ten silnik jest bardzo cichy, bardzo precyzyjny, bardzo fajnie reaguje na taką nową funkcję, która się pojawiła i jest na ten moment tylko dostępna w Lowrance, czyli na ten tutaj przycisk, na joystick, który się nazywa Freesteer. Bardzo fajnie ten silnik reaguje. Teraz jesteśmy w trybie kotwicy na tym silniku, ale jak zobaczymy, włączymy na sterowanie manualne, to ten silnik bardzo fajnie reaguje na wszystkie ruchy tego joysticka, bardzo, bardzo precyzyjnie i płynnie, tak jak w PlayStation dosłownie. W zależności od baterii, jakiej użyjemy, możemy użyć sobie dwóch rodzajów baterii, 24V i 36V. On się automatycznie dostosuje do tego napięcia, jakie podaje bateria. Przy 24 V osiąga moc około 95-97 lbs-ów, a przy 36 baterii to już jest 115-120 lbs-ów. I teraz zobaczcie, jak to ciągnie, jak diabeł dosłownie. Ja zaraz Wam powiem, jaka tu prędkość maksymalna. Mi się udało uzyskać 8 km na godzinę na tym silniku przy łodzi, która waży 1,5 tony, więc to nie jest tak mało. Możemy to wykorzystać w strefach ciszy, przy trollingu i do wielu innych zastosowań. Trzeba uważać, żeby nie wpaść do wody.
Bardzo fajny, cichy silnik, bardzo duża kultura pracy. No i bardzo fajny pilot z funkcją FreeSteer, czyli z joystickiem. Pierwszy taki silnik na rynku z joystickiem. Pilot oczywiście pływający, sprawdziłem. Na wyświetlaczu pilota kolorowym mamy podstawowe funkcje, które pokazują nam stan naładowania baterii pilota, stan naładowania baterii, która zasila już sam silnik, godzinę nawet mamy. Mamy ikonkę kotwicy, jak sobie wbijemy kotwicę, to mamy ikonkę kotwicy. Jak włączymy, w momencie kiedy włączymy funkcję sterowania ręcznego i włączymy śrubę napędową, to widzimy też przy pomocy strzałek, w jakim kierunku silnik jest ustawiony, gdzie płyniemy. Mamy przyciski sterowania prędkością tego silnika. Mamy przyciski programowalne, których ja jeszcze nawet nie zdążyłem zaprogramować. Mamy przycisk płynięcia w określonym kierunku zgodnie z zadaną trasą. Także naprawdę fajne, fajne urządzenie. Ja mam łódkę 5,5 metrową, która waży 1,5 tony z pełnym wyposażeniem. On bez problemu na największej fali tą łódź utrzymuje. Ale jest też jedna fajna rzecz, która mnie wkurzała na przykład w innych silnikach. Mianowicie to, że przy takiej flaucie jak mamy dziś, jak włączymy sobie kotwicę, ten silnik jest spokojny, jest stabilny emocjonalnie, on nie rzuca łodzią, on po prostu zachowuje się bardzo spokojnie. Co jest niesamowite. Mnie tutaj urzekło właśnie w tym silniku też to, że no zobaczcie, on jest spokojny, fajnie. O, jest! No i nieduża rybka, ale z silnikiem Recon i Active Targetami można precyzyjnie <laughs> podać przynętę. Wybierzemy sobie prędkość, włączymy śrubę i wybierając odpowiedni kierunek włączymy kurs i płyniemy po kursie. Super funkcją w ustawieniu na kotwicy, żeby przesunąć się na przykład przy łowieniu wertykalnym, nie musimy kombinować zbyt dużo, tylko wystarczy, że damy w lewo lub w prawo i przesuwamy się 5 lub 10 stóp w jedną lub w drugą stronę. Teraz na przykład 20 stóp.
5 stóp. I silnik sam po prostu przestawia się tak jakby obok o zadaną wartość, czyli jedno kliknięcie 5, dwa kliknięcia 10, trzy kliknięcia 15 i tak odpowiednio. Nowy silnik Recon firmy Lowrance oferuje takie fajne funkcje, bardzo przydatne przy łowieniu ryb. Między innymi jest to łowienie na dystansie, kotwiczenie na dystansie, czyli zadajemy na ekranie plotera HDS miejscówkę, gdzie chcemy dopłynąć i ustawiamy sobie tylko odległość od tej miejscówki. Silnik kotwiczy nas w miejscu, gdzie chcemy łowić, w zadanej odległości, więc możemy sobie taką miejscówkę bardzo precyzyjnie obłowić. Nie płoszy nam to ryb. Kolejną fajną funkcją też tego typu jest tak zwane kotwiczenie orbitalne, czyli zadajemy punkt, na przykład górkę podwodną, gdzie mamy ryby, które chcemy złowić, ustalamy odległość od na przykład środka tej górki i zadajemy właśnie funkcję kotwiczenie orbitalne i silnik pływa nam w zadanej odległości od tego punktu, na przykład na odległość rzutu. Silnik naszą łódź przemieszcza wokół tego punktu, więc możemy pod różnym kątem podać przynęty rybom, które nas interesują. Bardzo duże ma to znaczenie w wypadku niektórych gatunków ryb, że po prostu zmiana kąta ustawienia łodzi i podanie tej samej przynęty w jednym punkcie na przykład nie spowoduje brania, a już zmienimy kąt, pływając wokół tego punktu i już mamy branie. Kolejną świetną funkcją w silnikach Lowrance, między innymi w Reconie, jest taka funkcja pływanie po izobatach, czyli ustawiamy sobie po prostu zadaną głębokość, po której chcemy płynąć, na przykład wzdłuż trzcinowiska, wzdłuż górki. Ustalamy głębokość, po jakiej nasza łódka ma płynąć i po prostu nasz silnik nas cały czas zadaną prędkością przesuwa po zadanej głębokości i dzięki temu też możemy precyzyjniej obławiać nasze łowisko. Moim zdaniem mega funkcja. Przerobiłem na swojej łodzi większość dostępnych produktów topowych marek silników. Jeżeli chcecie wybrać najlepszy silnik w tej chwili na rynku, to Recon Lowrance będzie najlepszym wyborem.